Okej, więc w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak makrować w Grow a Garden. Dzięki temu makru będziecie mogli ustawić sobie ustawienie takie, jakie chcecie, czyli możecie sobie ustawić nawet automatycznie kupowanie wszystkich sadzonek, czy właśnie kupowanie tych najlepszych jajek tam, czy kupowanie właśnie najlepszych rzeczy ze shopu, z Twilight czy z Blood Moon. Dosłownie to makro może robić dla was wszystko automatycznie, dlatego oglądajcie ten odcinek do końca i pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i suba, ponieważ lecimy po dwieście tysięcy subów w tym roku. No i jeszcze wbijajcie naszego Discorda, linka macie w opisie, ponieważ możecie się tam tradować z Grow a Garden, pisać, prosić o pomoc i tak dalej i tak dalej. Więc okej, widzowie, pierwszą rzeczą, którą potrzebujecie, żeby odpalić makro, jest AutoHotkey. Okej, więc widzę, to jest właśnie ten AutoHotkey, który musicie sobie znaleźć w po prostu internecie i widzowie, teraz co wy chcecie pobrać, to i teraz co wy chcecie zrobić, to po prostu kliknąć download i download V jeden kropka jeden. Jakby ja próbowałem na V dwa kropka zero i mi to nie działało, więc prawdopodobnie trzeba mieć po prostu tą wersję, dlatego pobierzcie tą wersję, którą ja teraz pobrałem. I okej, teraz AutoHotkeya musicie oczywiście jakoś wypakować na pulpicie, więc musi się wam pojawić taka rzecz. I po prostu gdy wam ten AutoHotkey się pobierze, to po prostu kliknijcie na niego i tam będziecie mieli install i po prostu klikacie install i potem wam się pojawi takie o-, okienko dash czy coś takiego i wtedy oznacza to, że macie AutoHotkeya poprawnie pobranego. No właśnie, AutoHotkey to jest rzecz, y, dzięki której odpalacie to makro, tak? I widzowie, właśnie następna rzecz to jest oczywiście pobranie makra. I linka do tego makra macie na moim Discordzie, na kanale Pomoc Garden. Linka mojego, do mojego Discorda macie oczywiście w opisie tego filmu, więc teraz co chcecie zrobić, to, e, wejść w Pomoc Garden po prostu na moim Discordzie i kliknąć oto to makro, bo to jest to makro oczywiście z GitHuba i właśnie wyświetla wam się takie okienko i to jest właśnie to makro, które musicie wszyscy pobrać, żeby zrobić to makro oczywiście. I zobaczcie, tutaj mamy właśnie napisane, jakie są funkcje, jakie są change, no po prostu to jest to makro, widzowie. I teraz co wy chcecie zrobić, to kliknąć source code zip. Teraz musicie kliknąć source code zip. I teraz, widzowie, musicie to najlepiej wypakować, musicie to najlepiej wypakować na swoim komputerze. I zobaczcie, ja wypakowałem ten plik, teraz klikam po prostu, e, na ten folder tego pliku i zobaczcie, tutaj mamy właśnie takie coś jak main i teraz klikacie to i zobaczcie, e, będziecie mieli takie, e, okienko continue, e, tutaj i odpali wam się to makro. No mi się to nie wyświetliło, ponieważ ja już pobrałem to makro, żeby po prostu sprawdzić, jak ono dokładnie działa na tym odcinku i wam oczywiście o tym powiedzieć. Dlatego jak klikniecie po prostu to main, to wam się wyświetli continue, no po prostu musicie kliknąć i wam się odpali to makro. I zobaczcie, mamy to, widzowie, makro. I teraz właśnie tak, co możecie robić dzięki temu makro? Możecie, widzowie, e, kupować automatycznie seedy, które chcecie, możecie kupować giry automatycznie, które chcecie, jajka automatycznie, które chcecie, tw-, po prostu w sklepie Twilight, e, w Blood Moon, kosmetyki, możecie ustawić sobie różne rzeczy, możecie zdonatować nawet twórców tego makro, możecie tutaj zobaczyć nawet, kto stworzył to makro. Ale okej, widzowie, ja w seedach wybrałem sobie kakao, beanstalk i pepper. E, jeżeli wy chcecie mnie zapapugować, to możecie, no ponieważ chyba jest to najlepsze ustawienie, no bo ja już jestem trochę lepszym graczem. Jeżeli jesteście słabszymi, to możecie sobie dać, nie wiem, tak, powiedzmy, że od bambusa możecie sobie dać e, albo od pumpkina, czy coś takiego, albo od coconuta możecie sobie dać w górę i po prostu wszystko, żeby wam kupowało. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Mm, W Gear Shopie polecam wam oczywiście zawsze Watering Cany, Trowele, Recall Wrench, Base, oczywiście sprinklery, wszystkie, Lightning Rod tak samo, a te Harvest Tool i Favorite Tool, no to nie jest aż takie ważne, tego nie musicie kupować. No i w jajkach polecam wam od Mythicala, e, czyli Mythicala i Book Egga, no bo Legendary Egg jest taki średni, chyba że chcecie, to możecie Legendary Egga jeszcze, ale ja Legendary Egga już nie, nie będę kupował jakby, więc polecam wam Mythical Egga i Book Egga. I potem w Twilight Shopie, w tyle, czyli w tym Moonlight, co jest o równej godzinie, to widzowie, ja kupuję Night Egga, Night Seed Packa, Star Callera, Moon Mango. No nie kupuję Celestiberry, bo już mi się to nie, nie opłaca, nie pod, jakby no nie, to jest bez, bez sensu, useless dla mnie. Mooncat, no już mam ich dużo, więc nie potrzebuję też. Twilight Crate to jest po prostu kosmetyk, więc tego też nie potrzebuję. No a Star Caller wiadomo, żeby wam przywołać właśnie e, Celestiale właśnie mm, podczas Blood Moona. Night Seed Pack wiadomo czemu, Night Egg też, no i Moon Mango też, no pamiętajcie, że Moon Mango bilion kosztuje. Okej, potem w Blood Moon dałem sobie, widzowie, tak, e, Night Egg, Night Seed Pack, Star Caller, e, dokładnie te trzy rzeczy, więcej nie potrzebuję naprawdę, tych nasion też nie potrzebuję, też mam ich mnóstwo i tych petów też mam mnóstwo, więc naprawdę nie potrzebuję tego. I okej, gdy przejdziecie sobie do kosmetyków, to będziecie mogli sobie wybrać, żeby wam kupowało wszystkie kosmetyki. Wszystkie kosmetyki, widzę, żeby wam kupowało. Widzowie, ja oczywiście osobiście nie będę kupował kosmetyków, no bo po co mi, po co mi kosmetyki, jak ja ich tak za bardzo nie robię, coś tam sobie ustawiłem na tej farmie z kosmetykami, ale to tyle, naprawdę bardzo mało. Jeśli chcecie, to spoko, ja osobiście nie będę kupował kosmetyków, także jak chcecie, to sobie wybierzcie. I okej, potem w settingsach mamy Auto Align i Fast Mode i zaznaczcie te dwie rzeczy, ale widzowie, Fast Mode'a zaznaczcie tylko wtedy, kiedy macie dobrego kompa. Jeżeli macie bardzo mało F P S-ów i wam laguje grę, na przykład gracie na telefonie albo na słabym laptopie, to odznaczcie Fast Mode. Jakby Fast Mode to jest jakby makro Fast Mode, które wam po prostu jakby szybciej działa, jakby szybciej reaguje to makro, dlatego widzowie nie polecam tego odpalać, jeżeli macie słabego kompa, naprawdę nie polecam, widzowie, ponieważ no może wam e, no to lagować i wam, nie wiem, się zepsuć i nie działać, dlatego widzowie e, nie polecam Fast Mode'a mieć, jeżeli macie słabego kompa. Jeżeli macie dobrego kompa, to miejcie. I widzowie, następna rzecz oczywiście tutaj jest U I Navigation Key. Czuję się trochę, jakbym robił makro do Fisha, ale nieważne, widzowie. E, teraz w U I Navigation upewnijcie się, że macie tak samo ustawione, bo widzowie, w U I Navigation Key ja mam właśnie e, lewo przesun-, no wiecie, ja mam to, więc w, tutaj też mam to, więc e, jest prawidłowo. Jeżeli bym miał hashtag na przykład, to musiałbym tutaj ustawić hashtag, ale że nie mam hashtagu, no to mam dobrze to zrobione i upewnijcie się, że macie to włączone, bo jak będziecie mieli to wyłączone, to wam to nie zadziała. Dlatego U I Navigation Key w ustawieniach też musicie mieć włączonego, widzowie, też musi być włączony, bez tego wam to nie zadziała. I tutaj jeszcze macie takie dwie rzeczy, webhook U R L i Discord User I D, co do końca nie wiem, o co chodzi, ale tutaj jeszcze macie Multi-Instance Mode, który chyba działa jak e, po prostu granie na kilku kontach. Ja niestety nie będę tego próbował, bo nie mam zrobionych kilku kont pod to nawet, dlatego widzowie, jak chcecie, Możecie sobie to się tym pobawić, ja się nie będę tym bawił zbytnio, tylko wam, e, okej, dokładnie, no zobaczcie tutaj właśnie, e, zobaczcie, jak to działa, ja sobie to wyłączam, no bo po prostu nie wiem, jak to działa. I w donatach możecie zadonatować właśnie twórców, e, którzy zrobili to makro, więc jeżeli chcecie ich wesprzeć, to możecie, ja bym ich wesprał, ale jestem biedny. A i tutaj jeszcze macie właśnie twórców tego makro, czyli Virage i Real. Pozdro dla was, bardzo dziękujemy, że zrobiliście makro dla społeczności. I teraz tak, możecie odpalić makro za pomocą kliknięcia F pięć i potem go wyłączyć za pomocą kliknięcia F siedem. Ale widzowie, przed tym, kiedy to zrobicie, to teraz musicie... I teraz tak, widzowie, zanim odpalicie to makro, musicie mieć recall wręcza na dwójce. Jakby możecie mieć prawdopodobnie wszystkie rzeczy tutaj normalnie, ale recall wręcz musi być na dwójce. Ja spróbowałem wywalić wszystko, zobaczymy, czy się coś zepsuje, czy nie. Także co, idziemy do Seed Shopa, zaczniemy sobie to od Seed Shopa, klikamy F pięć, widzowie, uwaga, klikamy F pięć, dobra, zobaczcie, makro już robi swoje rzeczy, uwaga, zobaczymy, czy wszystko działa e, i zobaczcie, widzowie, co robi makro, e, no bawi się w ustawieniach nam, żeby wszystko działało i właśnie wtedy, gdy ustawiliśmy wszystko w tych seedach, to po prostu nam sprawdza, czy jest dany seed i wtedy go nam kupuje, jeżeli jest oczywiście, i to jest spoko, bo e, widzowie, możecie w taki sposób robić, e, no możecie po prostu kupować seed, seedy. I zobaczcie, widzowie, teraz dałem wszystkie seedy, odpaliłem makro i chcę wam pokazać właśnie, że automatycznie będzie wam kupowało seedy właśnie e, te makro, także sobie zobaczymy, widzowie, uwaga, e, dobra, i zobaczcie, kupuje mi tutaj wszystkie seedy, zobaczcie, o właśnie tutaj karoty, truskawka, wszystko mi tutaj kupuje, orange tulipy, tomato, no i po prostu te, które są, wybrałem wszystkie seedy, więc po prostu mi wszystkie seedy teraz kupuje. No ja nie, nie muszę tak robić, widzowie, bo ja nie potrzebuję tych wszystkich seedów ogólnie. I zobaczcie, właśnie tutaj mi kupuje wszystko w Gear Shopie też, także fajnie, polecam. Advanced, o, to mi się, to mi się przyda, widzowie, dobra. I tutaj po prostu wszystko mi kupuje w tutaj właśnie w Gear Shopie. Okej, teraz mnie tepnęło, teraz mi idzie kupić jajka, które są oczywiście wybrane przeze mnie. I zobaczcie, no makro działa, nie wiem, widzowie, jeżeli wam coś nie będzie działało, to piszcie w komentarzach albo na Discordzie, to mogę wam, widzowie, w jakiś sposób spróbować pomóc. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam pomogłem właśnie, ja spadam na yellow.